Na bielskiej Starówce cały czas zachodzą duże zmiany. Jak już informowaliśmy, trwa przebudowa ulicy Pankiewicza, Krętej oraz przyległego skweru. W ostatnim czasie udało się także zakończyć remont elewacji kolejnej, będącej własnością gminy kamienicy przy placu Świętego Mikołaja obok katedry. Trwają tam właśnie ostatnie prace wykończeniowe.
W tym roku zakończymy realizację remontu budynku Plac Świętego Mikołaja 6 tuż przy katedrze. Wszyscy widzimy, że już się zmienił, trwają roboty wewnątrz wykończeniowe i zgodnie z umową mamy skończyć w listopadzie. Mamy nadzieję, że przyspieszymy to około 2 miesiące.
Coraz więcej starówkowych kamienic nabiera blasku dzięki prywatnym inwestorom i właścicielom. Jak dotąd największą metamorfozę można zaobserwować na odcinku ulicy Cieszyńskiej przylegającym do rynku. Praktycznie wszystkie znajdujące się tu kamieniczki zostały pięknie odremontowane. W dwóch prywatnych inwestorzy otworzyli hotele, które nie skarżą się na brak obłożenia. Zmiany zachodzą także na Starym Rynku. Prywatny właściciel rozpoczął już remont jednej z największych znajdujących się tu kamienic, która w średniowieczu służyła jako miejski ratusz.
Planujemy w przyszłym roku wykonanie remontu elewacji i dachu kolejnego budynku przy rynku, bo to jest wizytówka naszego miasta, to jest rynek 23, czyli tam, gdzie znajduje się słynny bar Pierożek.
W hotel klasy turystycznej dysponujący 60 miejscami zamieni się po remoncie także kamienica przy ulicy Wzgórze, dawna karczma Słupska. Przystosowanie budynku na potrzeby hotelu, poprzedzone pieczołowitym remontem, prywatnemu inwestorowi zajmie około 3 lat.